I witamy kolejny piękny poranek, chociaż tak naprawdę jest już godzina trzynasta na zegarze. Lecimy na step upa na hopy. Tam już jedzie busik. My też się tam kierujemy. Jesteśmy nieopodal stodoły i właśnie tutaj zaliczymy sobie dzisiaj sesyjkę. Gdy nagrywam filmiki z kamerką na kasku, to często mi piszecie w komentarzu: Bubu, dlaczego ty masz tak krzywo ustawioną kierownicę? I sekret tkwi w tym, że ja nie ustawiam tej kierownicy krzywo, tylko po prostu podczas gleby ta kierownica mi się przestawia, potem gdzieś to e, powiedzmy koczowniczo sobie koryguję. I teraz specjalnie dla was znajduję czas, żeby ustawić to na maksa prosto i pewnie prosto to będzie do pierwszej jakiejś mocniejszej gleby, także dla niewtajemniczonych macie odpowiedź właśnie teraz. Z rzeczy, których robię przed jazdkami, to poprawię sobie crankstopera, żeby mi troszeczkę mocniej chwytał. Możliwe, że da radę go jeszcze tutaj od boku trochę skręcić. Kierownica wyprostowana, crankstopper zrobiony. Przesunąłem jeszcze koło w hakach, żeby był łańcuch jeszcze bardziej napięty. Przyda się to na pewno przy tych lipkach i lecimy na rower. Ty, no, tym oto sposobem weszliśmy prawie na drzewo. Ok, znajdujemy się na rolinie siedem i pół metrów nad ziemią mniej więcej.
Tak jest.
Rolin jest całkiem spory. Hopeczka też jest fajny step-upik. Nie jest to taki malutki step-upik, jest to fajny step-up, na którym można się naprawdę odpalić. Co dzisiaj mamy w planie uskutecznić?
Zobaczymy.
Dobra, lecimy z rozgrzeweczką, jakiegoś tak no-handera zrobimy.
Się dowiedzieć.
No-handerek siedzi. Ogólnie mega mocno słońce daje nam teraz po oczach. Mam nadzieję, że to za chwilę minie. Mam ubrane sobie okularki. Trójeczka. Trójeczkę też bym sobie chętnie zrobił. To jest bardzo dobry pomysł. O, trochę przekręcona, ale zapoda się do tego śmigła i będzie w sam raz. Nie. O nie. Ale na styk.
Pęk. Siedzi double barek z trójeczką, fajnie. Ale trzech chyba kurczę tutaj nie zmieszczę. Musiał się trochę bardziej wczuć na trzy, ale i tak się cieszę z tych dwóch. Dawno nie robiłem backflipa ogólnie. Jak to się robiło? Dobra, chyba wiem. Ej, nawet był prosty. Flip barek siedzi bam. Myślę sobie mocno od backu dwa bary.
O proszę. Dawaj.
Ale nie, nie wiem czy... Nie wiem czy wygeneruję aż tak dużo prędkości.
Jakbyś zrobił, to podwydziesz młodego, młody zrobi trzy.
To dobry układ.
No, bo on chce katować to dzisiaj, słyszałem.
Aj, mogłem! Mogłem! Cyk! Jest! O nie!
Też zawsze odrywacie ten korek. Sesyjka sesyjką, lata się naprawdę spoko. Ja będę już powoli tą sesyjkę kończyć, ponieważ kieruję się dalej do Bielska Białej. To już zobaczycie w następnym odcinku. Pośmigamy sobie na górze Żar. Jak na początek sezonu to naprawdę długi trip się zapowiada, bo pięć sześć dni tripa, z czego pięć dni będzie jeżdżących na rowerze, więc no grubo. Trzeba sobie trochę zostawić siły na jutro. Cieszę się, że dzisiaj udało się odblokować w końcu te trzy sześć dwa barki, beko dwa bary. Pierwszy raz w tym roku to robiłem, więc cieszę się, że w końcu mogłem to sobie zrobić tutaj bezpiecznie u chłopaków na stepie na piasek. Chłopaki jak chłopaki, jak zawsze dali czadu. Siadły trzy sześć tail whipki, jakieś double tail whipki i tak dalej, i tak dalej. Chłopaki wrzucają tutaj elegancko i niech to się wszystko trzyma. A my widzimy się już wkrótce. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek z tripa, to koniecznie zostaw łapę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem. Leci pożegnanko z vlogaskiem.
Na razie.
Będziecie na vlogu Scooty.
Siemanko, siemanko.
Elo, cała prezes.